Śnieżynka uśmiechnęła się ciepło. Jesteś niezwykle odważna i dobra, Zosiu. Przezwyciężyłaś wiele trudności, by pomóc nieznajomemu. To zasługuje na nagrodę. Zosia pokręciła głową. Nie zrobiłam tego dla nagrody. Po prostu wiedziałam, że Piki tęskni za domem. Każdy powinien być tam, gdzie czuje się szczęśliwy. Śnieżynka wyciągnęła rękę, a w powietrzu zaczęły krążyć kryształowe płatki śniegu. W jednym momencie uformowały się w mały medalion, który lśnił delikatnym blaskiem. Wręczyła go dziewczynce. Ten medalion to dowód twojego dobrego serca. Jeśli kiedykolwiek będziesz mnie potrzebować, wystarczy, że go potrzesz. A ja się zjawię. Zosia wzięła medalion, zachwycona jego pięknem. Dziękuję, królewno Śnieżynko. Nigdy nie zapomnę tej przygody. W tym momencie rozległ się donośny dźwięk. Zosia odwróciła się i zobaczyła, że ogromne lodowe drzwi na końcu sali otwierają się powoli. Za nimi rozciągał się przepiękny lodowy ogród, pełen błyszczących rzeźb, fontan wyrzucających strumienie mieniących się kryształowych kropli i drzew, których gałęzie zdawały się być zrobione z najczystszego szkła. Chodź, pokażę ci mój ulubiony zakątek, powiedziała Śnieżynka, gestem zapraszając Zosię i jej towarzyszy. Piki, ty też. W końcu to twój dom. Pingwin wydał z siebie radosny dźwięk i pomaszerował za królewną, a Kropka biegała wokół, próbując gonić lśniące światełka, które unosiły się w powietrzu jak świetliki. To wszystko wygląda jak z bajki, powiedziała Zosia, z zachwytem oglądając ogromne drzewa lodowe. Ich gałęzie wydawały delikatny dźwięk, jakby ktoś grał na kryształowych dzwoneczkach. To królestwo żyje dzięki miłości i dobroci, wyjaśniła Śnieżynka. Bez nich lód byłby tylko zimny i martwy. Dlatego tak ważne jest, byśmy zawsze pamiętali o pomaganiu innym. To dlatego twoje królestwo jest tak piękne, stwierdziła Zosia z uśmiechem.